Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się trochę z innej perspektywy, ponieważ widzimy się w inkubatorze. Przy inkubatorze może tak. Jak widzicie, są tutaj jajka przepiórcze i jajka od moich zielononóżek. No już powiem Wam szczerze, że do wylęgu zostały chyba 4 dni. Nie, 3 dni, sorki. Dzisiaj ostatni dzień jajeczka obracam i czekamy na kurczaki. Szczerze powiedziawszy, to za bardzo nie jestem zadowolony z przepiórek. Ponieważ no, jak oglądaliście właśnie filmy na bieżąco, w którymś z filmów powiedziałem Wam, że zamówiłem sobie ogromną ilość jajek przepiórek. Aż tak ogromną, że szczerze powiedziawszy przez kilka dni do mnie dochodziło, czy ja zrobiłem dobrze, czy źle. Szczerze było, no powiedziawszy, no to przemyślałem to tak z kilka dni, czy chcę mieć tyle tych przepiórek, czy nie. No i postanowiłem, jak szaleć, to szaleć. Po co stawiać pół inkubatora? Jak można wstawić całe? No, nawet troszeczkę ponad całe, no bo było drugiego piętra. A jak możecie zauważyć, drugiego piętra już nie ma. Nawet tam jest troszeczkę niedoboru, jak właśnie widać. To dlatego, że dużo odpadło. Odpadło około, żeby was nie skłamać, no takie 60 jajek ponad przepiórek. Już tu mam swój zeszycik, mówię wam, ile miałem ogólnie przepiórek. Przepiórek miałem ogólnie 196 jajeczek. Więc 63 jajeczka nam odpadły. Więc zostało 133 jajka przepiórek. No niby się nie wydaje, nie? Ale teraz jak ktoś nie wierzy, może sobie zatrzymać filmik i policzyć, ile jest ogólnie czy coś tych jajeczek. Bo jestem aż sam ciekaw, czy jest na pewno te 130, czy ja żem coś źle policzył. No, też tu były jajeczka od Araukany, 2, ale jak możecie zauważyć, nie ma już tych jajeczek. Jaka jest wilgotność? No, spadła, bo otwarłem tutaj inkubator.
Jesteśmy właśnie teraz przed obróceniem ostatnim dniem, ostatnią dobą, ostatnim właśnie wieczorem jajek. Obracamy i zostawiamy na 3 dni i czwarty dzień się będą kluły kurczaki, więc przez te ostatnie dni musimy zwiększyć wilgotność, czyli uzupełniamy tu właśnie ten dodatkowo kanalik. Właśnie tu widzicie, jest taki ciemniejszy, to właśnie on jest uzupełniony już wodą, a tu jest drugi nieuzupełniony wodą. Były tu właśnie dwa jajka od araukany, ale jak widać nie ma tych jajek, ponieważ były puste. Teraz takie podsumowanie inkubacji, może jeszcze nie takie dokładne, ale takie początkowe. Ile było jajeczek pustych? No to mówię, od araukany były puste. Od zielononóżki jedno obumarło. I tu też było jedno od zielononóżki też obumarło, więc dwa od zielononóżki mi obumarły. Więc powinno być tutaj 16 jajek. Czy tyle jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 16 jest, więc idealnie. No szczerze mówiąc, to miałem ponad 200 jaj w inkubatorze. No ale tak, zaraz powiecie, Jakub, a jakie były te przepiórki? Jakie z tego będą przepiórki z tych jajek? A to tak, zamówiłem sobie czerwone, mandżurskie, niebieskie, lawendowe, jak tam zwał, kto zwał, tak zwał. Więc takie sobie zamówiłem 3 barwy. Z czego właśnie jedna barwa jest katastroficznie tutaj słaba z zapłodnieniem. Ponieważ właśnie najwięcej właśnie odpadło mi jajeczek z tych niebieskich. W pierwszym dniu prześwietlania odpadło mi 25 niebieskich, 5 broilera, 1 czerwona. To były puste na 100%. Za jeden dzień znowu sprawdzam, wiadomo, nie sprawdzę prawie 200 jajek w jedną dobę przez 30 minut, nie jestem tego w stanie zrobić. Więc później w kolejnej, następną dobę właśnie odpadło mi 8 broilerów, 6 mandżurskich, 3 niebieskie. No i później za 4 dni też sobie sprawdziłem, no to odpadło mi 4 niebieskie, 2 czerwone broiler, no i ta jedna właśnie zielonuszka, która właśnie mi te wszystkie jajeczka obumarły. Nie wszystkie, tylko te właśnie, które wymieniłem. No i 3 kwietnia, 3 maja sobie sprawdziłem, no to wszystkie przepiórki, bo trochę mi tu śmierdziało z bukiem, nie oszukujmy się. Ja mówię, prześwietlenie, bo to zrobię coś tu rozsadzie, no to będzie dupa, nie inkubacja. No i odpadły tak, jeden broiler, jeden mandżurski, jeden niebieski, jeden czerwony. A właśnie, są 4 tutaj jakieś rasy odmiany przepiórek, no bo jest niebieska, czerwona, mandżurska i jeszcze broiler. Zapomniałem właśnie o tym broilerze wam powiedzieć, bo on tylko był właśnie tutaj dokupywany i dorzucany do tego. Więc tak to właśnie wygląda. Więc 133 jajka zostały. Mówię oczywiście o przepiórkach. Nie mówię o... Czy mówię coś razem z tym? Nie, nie, nie. Nie mówię właśnie o zielonóżkach, więc jest tutaj około 149 jajek. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tak. 149 jajek tutaj jest. Dobrze, właśnie mówią, że nieparzysta liczba powinna być przy inkubowaniu jajek. No, są tego plusy i minusy. Ogólnie właśnie zamówiłem sobie to 18, miałem zielonóżek, dwie araukany, swoich oczywiście, no i zamówiłem sobie 36 jajeczek czerwonych przepiórek, 54 przepiórek niebieskich i te właśnie dwie odmiany barwne były od jednej osoby, no i czerwone są zadowalające zalężeniem, prawie 100%, a niebieskie nie wiem, czy w ogóle jest na poziomie 30%, 20% zalężenia. I mandżurskich też sobie wziąłem 54, z których też jestem w miarę zadowolony, jestem bo zalężenie 90% czy 80%, jakoś tak. No i oczywiście 53 miałem broilera, bo jeden mi lekko pękło. Więc tak to wyglądało. Więc no. No to myślę, że już następny odcinek będziecie mieli tutaj już z tej inkubacji, to będą musieli tylko i kurczaki stąd. No. Dużo osób właśnie pyta się mnie albo pisze, że mam coś na sprzedaż, a naprawdę tak nie mam żadnych przepiórek na sprzedaż. Jakbyście oglądali filmy na bieżąco, to byście wiedzieli o tym, ale nie oglądacie, no to nie wiecie. Ale z tego coś myślę, że będzie na sprzedaż. Też zobaczymy, co się ciekawego wykluje z jajek, no bo wiecie, czasem z niebieskich może wyjść, kurde, czerwony, nie? A na przykład z mandżurskiego może wyjść czekoladowy, angielski, anielski, czy jak on się zwie. Mówią na takie czekoladowe właśnie mówią angielski, anielski, nie wiem. Dokładnie wam nie powiem. Gdzieś teraz jajeczko właśnie na plusie. Zaraz je obrócę i będą na minusie. Przepraszam was, ale jestem zmęczony. Po praktykach, praca, więc ciężko to pogodzić. I te jajeczka tutaj wszystkie tak sobie rozłożymy, żeby była wiadomo jakaś przestrzeń. Jakby się miały kluć, to niech się klują już potężnie, nie? No. Widzę, że tutaj za 20 sekund mi się skończy pamięć w telefonie, więc w tym odcinku byłoby to już na tyle. Myślę, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!